To jest program Polska dwadzieścia cztery Informacje. Anna Matusiak, witam Państwa, zapraszam. Sejm przyjął nowelizację ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Przewiduje ona możliwość odstąpienia od ścigania w przypadku posiadania niewielkiej ilości narkotyków. Za nowelizacją głosowało dwieście pięćdziesiąt osiem posłów, przeciw stu pięćdziesięciu dziewięciu, sześciu wstrzymało się od głosu. O liberalizacji ustawy narkotykowej w Polsce za kilka minut, a wcześniej sprawdźmy, co dziś w programie.
Policzyło się już sto tysięcy Polaków. Ruszył Narodowy Spis Powszechny, na razie tylko w internecie. Bóg nam zabiera na wschodzie, ale na zachodzie oddaje Odra. Czy zmieniają się granice Polski? Remake największego polskiego hitu o nowej wersji Hejnału Mariackiego.
Były emocje sięgające zenitu i gwałtowna polityczna burza, a wszystko z powodu ustawy antynarkotykowej. Sejm zliberalizował dotychczasowe przepisy. Legalizacji narkotyków nie ma, ale posiadanie ich nieznacznej ilości na własny użytek nie zawsze będzie karane. Paulina Konieczna.
Tu jeszcze niedawno kończyło się obowiązywanie jednej z najbardziej liberalnych w Europie ustaw narkotykowych, a zaczynały się rządy jednej z najbardziej restrykcyjnych. Teraz polscy posłowie postanowili rozluźnić przepisy. Zgodnie ze znowelizowaną ustawą posiadanie każdej, nawet najdrobniejszej ilości narkotyków to wciąż przestępstwo, za które grozi więzienie. Ale teraz prokurator będzie mógł odstąpić od karania, jeśli zatrzymany miał nieznaczne ilości narkotyków na własny użytek i nie jest dealerem. Ze zmian cieszy się Marta Gaszyńska. Miała trzynaście lat, gdy po raz pierwszy wzięła heroinę. Dziś matka i prezes stowarzyszenia.
Gdybym brała w trakcie obowiązującego tak restrykcyjnie prawa, to ukrywałabym się przed policją najprawdopodobniej. Wtedy nie weszłabym do leczenia.
Leczyć, a nie karać. Pod tym hasłem Portugalia jako pierwsza w Europie zniosła kary za posiadanie narkotyków na własny użytek. Po dziesięciu latach obawy, że kraj stanie się narkotykowym rajem, nie potwierdziły się. Młodzi biorą mniej, więcej osób zgłasza się na leczenie.
Niedawno żeśmy współpracowali z, z parlamentarzystami z Azji, którzy przyjechali przyjrzeć się ustawie portugalskiej, więc jest to lekcja na cały świat, nie tylko dla nas.
Holenderskie coffee shopy, czyli lokale, gdzie można legalnie zapalić marihuanę, to w Europie wciąż ewenement, ale na całym starym kontynencie widać trend ku liberalizacji przepisów narkotykowych.
Znalezienie się Polski w gronie krajów, które, nie wiem, poprzez liberalizację rozumieją, nie wiem, nie wiem, większą opiekę dla osób, które, nie wiem, popadają w uzależnienie, jest, jest kierunkiem dobrym.
Udaje się nie zawsze. Przedawkowanie jest jedną z głównych przyczyn zgonów wśród młodych Europejczyków. Paulina Konieczna, Polska dwadzieścia cztery.
Ruszył pierwszy od czasu wejścia Polski do Unii Europejskiej Narodowy Spis Powszechny. Po raz pierwszy spisujemy się również przez internet. Dla Polaków za granicą to zresztą jedyna droga. Spis liczy nie tylko ludność, ale też mieszkania. Na ten temat jest aż szesnaście pytań, niektóre bardzo osobliwe. Maja Kwiatkowska.
Balkon, piękny widok, boisko. Marzenia Polaków o mieszkaniach są rozmaite.
Domek w jakimś zacisznym miejscu, wśród kwiatów, zieleni.
Na pewno nowe i tanie.
Basen, jacuzzi, no na pewno to są rzeczy bardzo przydatne.
Rzeczywistość jednak nieco weryfikuje wyobraźnię.
Niestety nie wygląda to ładnie. Polacy mieszkają, przeciętna powierzchnia mieszkania to jest dwadzieścia cztery metry kwadratowe. W Unii Europejskiej przeciętna powierzchnia mieszkania to jest czterdzieści pięć metrów.
Po spisie w dwa tysiące drugim roku na jednego mieszkańca przypadało mniej, bo dwadzieścia jeden metrów kwadratowych. Dziś w Polsce jest około trzynastu milionów mieszkań, co oznacza, że w jednym mieszkają średnio niespełna trzy osoby. W tegorocznym liczeniu nie wszyscy odpowiadają na pytania o mieszkanie. Są one w szerszym, reprezentacyjnym formularzu, który wypełni tylko wylosowana grupa dwudziestu procent Polaków. W tej grupie może znaleźć się Polak mieszkający za granicą, ale wciąż zameldowany w Polsce.
Jeśli akurat będzie taka sytuacja, że mieszka w wylosowanym mieszkaniu, wówczas tych danych będzie cały szereg.
Możemy uzyskać bardzo szczegółowe informacje o wyposażeniu mieszkań, o tym, w jakich warunkach ludzie mieszkają.
Pytania o te warunki są dość szczegółowe. Spisujący chcą na przykład wiedzieć, czy, tu cytat, mamy w domu ustęp spłukiwany wodą bieżącą. Od dziś spisujemy się przez internet. Za tydzień w kraj ruszą rachmistrzowie. Przez pierwsze dwadzieścia dwie godziny policzyło się już sto tysięcy osób. Maja Kwiatkowska, Polska dwadzieścia cztery.
Mieszkańcy Kryłowa, wsi na pograniczu z Ukrainą, biją na alarm. Wieść gminna niesie, że wkrótce zmienią się granice Polski. Bug, rzeka Bug zmienia bieg i metr po metrze zabiera terytorium naszego kraju. Zgodnie z międzynarodowym prawem granica państwa przebiega środkiem głównego nurtu rzeki. Co jednak w przypadku, kiedy nurt się zmieni? Katarzyna Grzęda-Łozicka.
Osuwająca się ziemia zagraża stojącym na zboczu budynkom. Pękają ściany w domach i fundamenty w pobliskim kościele.
No jakieś dziesięć metrów zabrało skarpę.
Stefan Konował mieszka nad Bugiem od ponad pół wieku. Woda zabrała mu już część gruntu, teraz zagraża gospodarstwu.
Jak tylko to kupiłem w sześćdziesiątym roku, no to dookoła ten tych budynków jeszcze jeździłem. Końmi, potem traktorem.
To nie pierwszy taki przypadek w tym rejonie.
Miało miejsce swego czasu takie zdarzenie, kiedy nurt niejako przeskoczył na drugą stronę wyspy. Wyspy, która należała do jednego państwa, a po zmianie nurtu rzeki stała się własnością drugiego państwa. Humorystycznie można by dodać, że teraz polskie krowy na tej wyspie się pasą.
Zmiana nurtu rzeki pociąga za sobą również zmianę granicy państwa, ale eksperci uspokajają.
Zazwyczaj są to niewielkie zmiany, no i Raz dane państwo straci, raz zyska.
A że w przyrodzie nic nie ginie, to skoro Bóg zabiera nam terytorium na wschodzie, to swoje na zachodzie odbiera Odra.
Jeżeli chodzi o granicę polsko-niemiecką, to tam akurat jest sprawa korzystniejsza po naszej stronie. Tam raczej ta Odra, ona jest co prawda rzeką ustabilizowaną sztucznie, ale, ale raczej miałaby tendencję do wylewania się na stronę niemiecką.
Zmiany granic dobrze pamiętamy z historii. W przyszłości nie unikniemy kolejnych, ale nie z powodów politycznych, ale klimatycznych. Katarzyna Grzęda-Łozicka, Polska dwadzieścia cztery.
Oglądają Państwo program Polska dwadzieścia cztery. Oto co jeszcze przed nami?
Polski mściciel znów na ustach wszystkich Francuzów, ruszył proces mordercy jego córki. Sześciolatki dla Jana Pawła drugiego, symboliczna akcja w szóstą rocznicę śmierci papieża Polaka. Dlaczego warszawscy powstańcy są na Facebooku, a wicedyrektor Muzeum Powstania nie?
Rachunki w tej sprawie mają dopiero zostać wyrównane. Przed sądem w Paryżu rozpoczął się w końcu proces niemieckiego lekarza oskarżonego o to, że dwadzieścia dziewięć lat temu zgwałcił i zamordował czternastoletnią Kalinkę Bamberski, córkę Francuza z polskimi korzeniami.
Do zbrodni doszło w Niemczech w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Kalinka Bamberski miała wtedy czternaście lat. Przyjechała z Francji w odwiedziny do swojej matki, która była wtedy związana z Dieterem Krombachem. To właśnie niemiecki kardiolog jest oskarżony o odurzenie Kalinki przy pomocy toksycznych substancji, w końcu gwałt i morderstwo. A to już ojciec Kalinki, Francuz polskiego pochodzenia, André Bamberski.
Wszystko w porządku.
W końcu dopiął swego i postawił przed francuskim sądem Krombacha. Zajęło mu to dwadzieścia dziewięć lat.
Okoliczności doprowadzenia Krombacha przed francuski sąd nie są istotne. W procesie Krombacha chodzi o zabójstwo.
W tym przypadku jednak nie chodzi tylko o zbrodnię. Bamberskiemu niemiecki wymiar sprawiedliwości odmówił ekstradycji głównego podejrzanego. Ojciec wziął sprawę w swoje ręce, wynajął bandytów, którzy porwali, pobili i porzucili Krombacha pod budynkiem francuskiego sądu.
Przecież Bamberski popełnił przestępstwo, zapłacił za porwanie Krombacha i jest teraz wolny, a mój klient, który w Niemczech jest niewinny, siedzi w więzieniu. Czy to jest normalne?
Sprawa jednak rozpoczęła się źle dla Dietera Krombacha, bo na policję zgłosiły się kolejne kobiety, które twierdzą, że zostały przez niego zgwałcone, a on sam został już raz skazany w Niemczech na dwa lata w zawieszeniu za gwałt na szesnastoletniej pacjentce. Wciąż może jednak liczyć na wsparcie swojej córki.
Mam nadzieję, że farsa z oskarżeniem mojego ojca o zabójstwo szybko się skończy. Gazety wypisują same głupoty na jego temat.
Wiem dzisiaj, że Kalinka zasługiwała na o wiele więcej niż zdołałem dla niej zrobić. To wszystko.
Wyrok dziewiątego kwietnia.
Teraz w Polsce dwadzieścia cztery Polacy na krańcu świata. Nasza korespondentka Arleta Bojke odwiedziła wyspę Sachalin na dalekim wschodzie Rosji. Odnalazła tam kawałek ojczyzny i tej współczesnej, i historycznej. Za chwilę dowiedzą się Państwo na przykład, co wspólnego z Sachalinem ma brat marszałka Piłsudskiego.
Na wschodnich rubieżach Rosji, gdzie do Japonii jest już tylko rzut kamieniem, a do stolicy kraju długie godziny samolotem, trafiamy na mszę do katolickiego kościoła. Odprawia ją, jak się okazuje, misjonarz z Polski.
Długie lata tu nie było kościołów, żadnej religijności. Zaczyna się wszystko od, od podstaw, ale to nie brakuje w każdej miejscowości ludzi, którzy mają korzenie polskie, ukraińskie, białoruskie, a to są najczęściej ludzie, którzy się przyznają do wiary katolickiej.
Jedną z takich osób jest Jurij Polec. Urodził się w Kazachstanie. Jego rodzice i brat od dziesięciu lat mieszkają w Bytomiu. Są repatriantami. Jego, jak mówi, los skierował na Sachalin.
Zawsze szczyciłem się tym, że jestem Polakiem. Nie wstydzę się swoich korzeni, bo polski naród to wielki naród, który dużo wniósł do światowej historii i kultury. Tylko żałuję, że nie mówię po polsku.
Część parafian także zna Polskę nie tylko z opowiadań. Kilka lat temu pojechali nad Wisłę wspólnie z księżmi, którzy wtedy tu pracowali.
Bardzo mi się podobało. Byliśmy tam tuż po Bożym Narodzeniu. Nie mogłam uwierzyć, że na każdym rogu, na każdym domu było tyle ozdób.
Polskich księży pracuje tu dwóch. Jest też polska zakonnica. Reguła zakonu zabrania jej wypowiadać się do kamer. Zamiast niej mówią dzieci, z którymi pracuje.
Bardzo mi się tu podoba i proszę mamę, żeby mogła przychodzić częściej.
Ślady polskiej obecności na Sachalinie sięgają też dużo głębiej. To stojący obok Muzeum Historii Miasta pomnik Bronisława Piłsudskiego, brata polskiego marszałka. Pod koniec dziewiętnastego wieku został zesłany na Sachalin za udział w przygotowaniach do zamachu na cara Aleksandra trzeciego. Polski etnograf zasłużył się jako badacz rdzennych ludów wyspy. Z Sachalina dla Polski dwadzieścia cztery Arleta Bojke.
Urodziły się, gdy Jan Paweł drugi odchodził. Dziś mają już sześć lat. To dla nich na placu Piłsudskiego w Warszawie powstało miasteczko z konkursami i niespodziankami. I symboliczny most, który ma połączyć najmłodszych i najmniejszych z jednym z największych Polaków. drugiego kwietnia mija sześć lat od śmierci Jana Pawła drugiego.
Każdy, nawet mały, może zmienić świata los. Jan drugi bardzo lubił nasze góry. Jeździł po całym świecie. Był w Polsce osiem razy. I pracował w kamieniołomach. Brat Karola się nazywał Edmund. Lubił grać w piłkę. Kochał dzieci.
W każdym z tych namiotów jest animator, który opowiada dzieciom o Janie Pawle drugim, ale również w każdym z nich odbywają się konkursy, quizy, zabawy.
Potrzebuję jedną odważną osobę.
Ja! Ja!
Chodź, musisz tu bardzo mocno przystemplować pieczątkę. O, o, o. Pięknie.
Dzieci nadają paczkę, która jest wysyłana, yy, yy, która jest wkładana w most i potem wysyłana do innych sześciolatków w Polsce i na świecie.
A teraz przegląd portali polonijnych. Wszystkie cytują polskich prokuratorów, którzy wykluczyli zamach jako przyczynę smoleńskiej katastrofy. Dochodzenie zostało wydłużone o pół roku i potrwa do jedenastego października. Do rocznicy tragedii dziewięć dni. Polskie Radio kropka com informuje, że w Chicago rozpoczyna się właśnie Tydzień Pamięci Narodowej.
Polacy w Chicago uczczą pamięć ofiar katastrofy smoleńskiej. Będą projekcje filmów i spotkania z bliskimi tych, którzy zginęli. W domu Podhalan zostanie odsłonięta pamiątkowa tablica. trzystu pięćdziesięciu polskich pracowników sezonowych mieszkających na kempingu Zest w Holandii ma dwa tygodnie na opuszczenie terenu. Sąd w Utrechcie uznał, że pracodawcy kwaterując tam naszych obywateli złamali prawo. Polacy w Zest zatrudniani są przez Agencję Pracy Sezonowej, informuje portal Wiadomo kropka net kropka e u. Glasgow, Edynburg, a już w sobotę Londyn. Kwartet polskiej pianistki Miry Opalińskiej ruszył w wiosenną trasę koncertową, informuje portal culture kropka p l. Muzycy zagrają jazz o korzeniach nordyckich i słowiańskich.
Muzeum Powstania Warszawskiego ma już ponad dwadzieścia jeden tysięcy fanów na Facebooku. To dowód na olbrzymie zainteresowanie przede wszystkim młodych ludzi historią naszego kraju. Ale wśród fanów są też sami powstańcy, którzy nie rozumieją, dlaczego wicedyrektor, w końcu osoba wciąż młoda, nie chce przyjąć od nich zaproszenia. Odpowiedzi szukał Piotr Kućma.
Ale ja nie powiem, bo potem jeszcze to puścicie, dlaczego nie.
Choć muzeum ma swoje konto na Facebooku, wicedyrektor Paweł Ukielski portalom społecznościowym mówi zdecydowane nie.
Bo ja nie chcę mieć swojego profilu na Facebooku, w naszej klasie i na niczym innym.
Jarosław Sejt, prawda, chce dołączyć do moich znajomych. Natalia chce dołączyć do twoich znajomych.
Z kolei pan Tadeusz Filipkowski, uczestnik powstania, na fejsie zalogował się już dawno temu.
Jak trafiłem do Facebooka? Oczywiście jak każdy w moim wieku, przez wnuka.
Problem w tym, że wicedyrektor Muzeum Powstania Warszawskiego nie chce przyjąć od nikogo zaproszenia.
Witaj Paweł, Tadeusz Filipkowski zaprasza Cię do Facebooka.
Nawet od powstańca. Koniec kropka.
Ponieważ nie miałem swojego profilu, okazało się, że kombatanci są tutaj bardziej do przodu z nowinkami technicznymi niż ja.
Będzie pan próbował przekonać wicedyrektora muzeum, żeby się jednak włączył tutaj do Facebooka?
Proszę pana, ja bym, Bardzo chętnie bym go przekonał, bo to jest potrzeba.
Potrzeba utrzymywania kontaktu w tym przypadku jest matką korzystania z wynalazku dwudziestego pierwszego wieku.
Kogo nie złapiemy w ciągu najbliższych miesięcy czy lat, to już przepadną dla historii.
Najwięcej powstańców mieszka w Warszawie, ale wielu wyjechało do Stanów Zjednoczonych, Anglii, Francji czy Kanady. Dosłownie kilkoro powstańców mieszka w najdalszych zakątkach świata, Nowej Zelandii czy R P A.
Z większością tych osób utrzymujemy kontakt, często kontakt mailowy.
A dla pana Tadeusza, który w Powstaniu Warszawskim roznosił listy,
Ja byłem tylko zawiszakiem, czyli w tym najmłodszym pokoleniu szaroszeregowców.
łatwość, z jaką dzięki portalom społecznościowym może utrzymywać kontakty, jest nieoceniona.
Przypominam, w czasie wojny nie wolno było Polakowi posiadać radia.
Co z Facebookiem wicedyrektora Muzeum Powstania?
Mam wystarczająco e, intensywne życie w realu, żeby jeszcze funkcjonować w wirtualu.
Dobrze telefon komórkowy używa, prawda?
No tak, tak, bardzo dobrze.
Tak, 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 więc nie jest tak zupełnie w epoce kamienia łupanego.
Mhm.
Piotr Kućma, Polska dwadzieścia cztery.
I na rynku w Krakowie i w programie pierwszym Polskiego Radia zabrzmiała nowa wersja Hejnału z Wieży Mariackiej. Modyfikacja jest co prawda bardzo subtelna, ale zdaniem wielu zmienia to, co najważniejsze – zakończenie. Kilka nut dopisał Amerykanin Eric P. Kelly. Postać zaskakująca, bo to on stworzył trębacza, którego dosięgła strzała. Grzegorz Szponder.
Listę najdłużej granych przebojów Hejnał wygrałby z pewnością.
Największe wydarzenia nie są w stanie przerwać transmisji z Wieży Mariackiej.
Polacy zagrali go po zwycięstwie pod Monte Cassino. Spokojnie, to nie nowa amerykańska wersja, a jedynie fantazja YouTube'owicza. Nowe brzmi tak. Subtelna różnica już wywołała zamieszanie.
Fantastyczny pomysł. Melodia już jest napisana. Wybieram się wkrótce do Krakowa zaprezentować.
Skoro w ogóle przyjmujemy wszystko, co z Ameryki, widocznie hejnał też musi być z Ameryki wzięty. No, odwołuje się do niebios.
Telefon się urywa, skrzynka mailowa jest zapchana i es em esowa również. No, najczęściej oczywiście piszą osoby niezadowolone.
Legenda głosi, że z charakterystycznym było mniej więcej tak. Gdy Tatarzy oblegali Kraków, trębacz ostrzegł mieszkańców przed zbliżającym się atakiem. Jednak tatarska strzała przebiła jego krtań, na pamiątkę czego hejnał.
Wydawałoby się, że jest to legenda bardzo stara, tymczasem wszystko wskazuje na to, że jest ona całkiem młodziutka, bo chyba powstała w ogóle w okresie międzywojennym.
Jej autorem jest amerykański dziennikarz Eric P. Kelly, który w latach dwudziestych odwiedził Polskę. Zaciekawiony charakterystycznym wymyślił historię o tatarskim najeździe. Dodatkowo skomponował. Legenda o tatarskim najeździe świadczy o tym, jak zgrzebnie ułożona historyjka może podszyć się pod starą legendę, a No cóż, idzie nowe. Grzegorz Szponder, Polska dwadzieścia cztery.
O hejnale mariackim wie wszystko honorowy hejnalista nasz Leszek Mazan. Oto jego komentarz w tej sprawie.
Hejnał mariacki jest melodią węgierską graną przez polskiego strażaka na czeskiej trąbce w kierunku Słowacji, a do tego symbolu integracji europejskiej dołącza od dziś jeszcze kawałek melodii amerykańskiej zaproponowanej przez wuja Sama kilkadziesiąt lat przed utworzeniem Paktu Atlantyckiego. Taka właśnie melodia mariacka będzie grana od dziś codziennie w Polskim Radiu, a w nas rosnąć będzie poczucie bezpieczeństwa. Przecież gdyby znowu zagroziła nam jakaś strzała tatarska, flota Stanów Zjednoczonych skręci z Bałtyku na południe, lotniskowce podpłyną do Krakowa i o całym niebezpieczeństwie będzie można mówić wyłącznie w czasie przeszłym.
Ponad pięćdziesiąt filmów w pięciu brytyjskich miastach i trzynastu kinach. O festiwalu polskich filmów w Wielkiej Brytanii w tym roku jest naprawdę głośno. Tegoroczny repertuar to dowód na to, że zarówno klasycy, jak i młode pokolenie polskich twórców są w znakomitej formie.
Obok Essential Killing mistrza Skolimowskiego, filmy młodych twórców jak Made in Poland Przemysława Wojcieszka czy trzydzieści trzy sceny z życia Małgorzaty Szumowskiej.
Spalam się, rozumiesz?
Impreza no rzeczywiście na skalę, która rzadko jest spotykana w promocji polskiego filmu. Także Polski Instytut Kulturalny odwalił tutaj wspaniałą robotę. Nie wiem, czy słyszą. Nie, nie słyszą.
To już dziewiąta edycja festiwalu i dotychczas najbardziej huczna. Odbywa się jednocześnie w Londynie, Belfaście, Edynburgu, Exeter i Glasgow.
Liczymy na to, że, że to kino ma szansę na ewentualnie dalszą karierę festiwalową lub wręcz na dystrybucję w Wielkiej Brytanii, jak to miało miejsce w wypadku filmu Jerzego Skolimowskiego Essential Killing.
Goście festiwalu mogą obejrzeć brutalny, trzymający w napięciu Chrzest Marcina Wrony. Film już spotkał się z dużym uznaniem w Hollywood.
Planują y, zrobić remake. Oczywiście są to plany, nie wiadomo, co na razie z tego wszystkiego wyjdzie. Natomiast to wszystko świadczy o tym, że zrobiliśmy pewną uniwersalną historię, która jest zrozumiała wszędzie na świecie.
Brytyjscy krytycy są zgodni. Ostatni rok był wyjątkowo dobry dla polskiego kina.
Wyszło z cienia dawnych mistrzów, którzy ciągle tworzą wspaniałe filmy, ale pojawiło się nowe pokolenie twórców.
And are able to actually have a dialogue with the previous directors who are still with us.
W polskim kinie widać dialog między starym a młodym pokoleniem filmowców.
So to me, Polish cinema is, is very interesting.
Festiwal potrwa do trzynastego kwietnia.
A teraz o cheerleaderkach z Gdyni. To mistrzynie rozpalania emocji kibiców do białego i mobilizowania zawodników do walki. W internetowym głosowaniu tancerki Asseco Prokom pokonały jedenaście grup tanecznych z całej Europy i to one pojadą na najważniejsze euroligowe zawody koszykarskie.
Studentki, maturzystki i młode mamy. Łączy je to, że są najlepszymi cheerleaderkami w Europie.
Jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwe, a same wyniki, jak się okazało, że wygrywamy, to nie mogłyśmy w to uwierzyć.
Zespół Cheerleaders Prokom to osiemnaście młodych kobiet. Jak mówią, zasłużyły na sukces, bo na takich treningach spędziły setki godzin.
Łatwo nie jest, bo trenujemy pięć razy w tygodniu. Jest to dla nas ciężka praca tak naprawdę. Może nie, wygląda to dosyć łatwo, ale nie jest.
trzydzieści różnych układów tanecznych ma zachwycić fanów koszykówki w całej Europie.
Przed każdym występem mamy około dwóch godzin na przygotowanie się, jeżeli chodzi o jakąś estetykę wyglądu, czyli makijaż, włosy i próba, trening.
Podczas popisów nie wystarczy ładny wygląd. Cheerleaderki muszą być świetnie przygotowane. Ich występ to połączenie tańca nowoczesnego, baletu i akrobatyki.
Trzeba naprawdę trochę z to wszystkiego włożyć w serca, żeby potem finał był taki, jaki jest na meczu, że wszystkim się podoba, wszyscy klaszczą.
Gdynianki nie pozostawiły szans swoim rywalkom. Internetowe wyniki mogły pojawić się w każdej chwili, więc ostatnia noc głosowania dla cheerleaderek była męcząca.
Były zmiany nocne, niektóre dziewczyny spały po, po, po półtorej godziny, więc naprawdę to było ciężka praca, ale opłacało się.
szóstego maja w Barcelonie pokaz wielkich tanecznych umiejętności. Sukces jest podwójny, bo dziewczyny trenują ze sobą dopiero pierwszy sezon. Jacek Smaruj, Polska dwadzieścia cztery.
Po wczorajszej kiepskiej sesji, jak świat długi i szeroki, inwestorzy kupowali akcje. W swoich zakupach tak się zapędzili, że wywindowali indeks WIG dwadzieścia do najwyższego poziomu od dwóch lat. W Polsce dwadzieścia cztery czas sprawdzić, jak kształtują się kursy walut. Pogoda w Polsce iście wiosenna, żeby nie powiedzieć wakacyjna. W weekend temperatura ma osiągnąć nawet dwadzieścia pięć stopni. A jaka będzie na świecie? Kończymy nasze spotkanie, kolejne już w poniedziałek o stałej porze. Miłego weekendu i do zobaczenia.